Z okazji Narodowego Święta Niepodległości w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Czarnem odbył się uroczysty apel o charakterze patriotycznym, podczas którego zaprezentowano scenkę teatralno-muzyczną pod hasłem Droga do wolności.
Serdecznie witam wszystkich zgromadzonych na uroczystym apelu z okazji 97. rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. Witam dyrekcję, przybyłych gości, grono pedagogiczne, pracowników szkoły oraz Was, drodzy koleżanki i koledzy. Całość baczność! Poczet sztandarowy Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych im. Jana Pawła II wprowadzić.
Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz, Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Szary dzień listopada, na wietrze trzepoce flaga. Może historię opowiada, gdy tak z wiatrem się zmaga. Biel i czerwień, te kolory niech dziś wspomną dni niewoli. Flago, flago, wieści niech poniesie wiatr i przypomni ludziom zdarzenia sprzed lat.
Niech ten symboliczny znicz będzie wyrazem naszej największej wdzięczności dla wszystkich Polaków, którzy przyczynili się do tego, że dziś żyjemy w wolnym kraju.
Warto się czasem zasłuchać w grobów ciszę i mowę wieków usłyszeć. One mówią.
Co? Cóż groby nam powiedzieć mogą? Tam taka cisza, cisza, która przejmuje trwogą.
Kto tę ciszę raz usłyszał, wiele mówi mu ta cisza. Tam zapisane są przodków marzenia, wszystkie tęsknoty, bóle i cierpienia. I trzy słowa, które przez pokolenia szły. Bóg, honor, ojczyzna.
W 1772 roku Rosja, Austria i Prusy dokonały pierwszego rozbioru Polski. W 1793 roku zaborcy dokonali kolejnego podziału naszych ziem. Nie koniec na tym, bo już 2 lata później, w 1795 roku, zaborcy podzielili resztki państwa polskiego między siebie. Polska zniknęła z mapy.
O moja ojczyzno, płacze serce moje. Rosja, Austria i Prusy zagrabiły ziemię twoje. Silną i potężną cię pamiętamy. Co się teraz stało z twoimi synami? Kłócą się i o ciebie wcale nie dbają. Czy w tym nieszczęściu się opamiętają?
Polska na 123 lata popadła w niewolę. Przez kolejne lata zaborcy chcieli wymazać naszą ojczyznę z mapy świata i zniszczyć naród polski. Polacy nigdy nie pogodzili się z tyranią zaborców. W 1830 roku obudziła się nadzieja w polskich sercach. Wybuchło powstanie listopadowe.
Dnie się za dniem wloką czarne, jako ta ziemia, w którą jestem wryty. A życie pełza nad pojęcie marne. Nie zna, co to noc, co słońce lub świty.
Nie powiodło się to powstanie. Wróg okazał się być silniejszy, ale Polacy się nie poddali.
Niech krew nasza spadnie gromów mową i obudzi legiony drzemiące. Niech powstaną, niech sięgną po słońce. Nie noszą nam pasów, lecz szale i strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Był taki rok, rok 63. Śnieżył się styczeń, poszli niepomni przestrogi obliczeń. Poszli, by walczyć najgodniej, najprościej. Życie położyć przy budowie dzieła, które się zwało Wskrzeszenie Wolności. Krzyknąć światu:
Polska nie zginęła!
Był taki rok, rok 63. Bój beznadziejny, odwaga bez miary, przez krew, łzy, droga mozolna. Był przedostatni etap, próba wiary, aby wnet dzisiaj żyła Polska wolna.
Ostatnim etapem w walce o niepodległość Polski był okres I wojny światowej. W sercach Polaków pojawiła się nadzieja wolności.
Synkowie moi, poszedłem w bój, jak wasz dziadek, a ojciec mój, jak ojca ojciec i ojca dziad, co z legionami przemierzył świat, szukając drogi przez krew i blizny do naszej wolnej ojczyzny. Synkowie moi, da nam to Bóg, że spadną wreszcie kajdany z nóg i nim wy męskich dojdziecie sił, jawą się stanie, co dziadek śnił. Szczęściem zakwitnie krwią wieków żyznych łan naszej wolnej ojczyzny.
I wreszcie nadszedł upragniony dzień. Czekaliśmy na niego 123 lata.
Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą nadto, swym własnym dźwignęłaś się duchem. Żadne cię miana nadto nie zaszczycą, co być nie mogło przez wiek twą ozdobą. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą, lecz czymś największym, czym być można, sobą.
Jedna jest Polska, jak Bóg jeden w niebie. Wszystkie me siły jej składam w ofierze. Na całe życie, które wziąłem z ciebie, całe do ciebie, ojczyzno, należy.
Zanim jednak w rzeczywistości Polacy stali się narodem wolnym, musieli dalej borykać się z cierpieniem i bólem II wojny światowej, obozami koncentracyjnymi, powstaniem warszawskim, zsyłkami na Syberię.
Czasy powojenne również nie przynosiły całkowitej wolności. Nasi rodacy musieli zmagać się z komunizmem. To wtedy pojawiły się wybitne jednostki, które dały nadzieję na całkowite odzyskanie niepodległości. To Lech Wałęsa, uhonorowany pokojową Nagrodą Nobla w 1983 roku i patron naszej szkoły, Jan Paweł II. Dopiero w roku 1989 odbyły się pierwsze wolne wybory.
Historia Polski dążącej do niepodległości to czas długi, pełen cierpienia. Jednakże dzięki odwadze i determinacji wszystkich walczących, tych dużych i tych małych, żołnierzy i cierpiących cywilów, walczących słowem i czynem, osiągnęliśmy wspólny cel. To dzięki nim żyjemy w wolnej Polsce. W naszej szkole z okazji Dnia Niepodległości odbył się konkurs plastyczny pod hasłem Wolność. Wszystkie prace można podziwiać na holu naszej szkoły. Chcielibyśmy teraz ogłosić zwycięzców. Pierwsze miejsce zajęła praca klasy trzeciej TRE Sary Usiukiewicz, Oliwii Wołyszyn, Natalii Tomaszewskiej. Drugie miejsce zajęła praca uczennicy z klasy trzeciej ELO, Klaudii Szymańskiej. Trzecie miejsce zajęła praca Izabeli Łazarz z klasy czwartej TRE.
Wszystkim laureatom konkursu serdecznie gratulujemy.